Ale idzie tak i wraca. Widzisz jeszcze takiego.
On ma różnie, on potrafi później, bo to...
Ja dałem z automatu, żeby tak szedł.
Tak. Ale on jak już pozna przestrzeń, bo to można chyba wgrać w ogóle mu mapki w pamięć, to on będzie bardziej efektywnie też gdzieś tam sobie, wiesz. Sonia, co to jest? Soniu?
Ale ciche jest to, nie ten.
Ciche, no. Jak na odkurzacz jest bardzo cichy.